Wronki. Dziś spokojne miasto, ale w latach czterdziestych i pięćdziesiątych działało tu jedno z najcięższych więzień stalinowskich w Polsce. Trafiali tu opozycjoniści, A K-owcy, żołnierze wyklęci. Więzienie znane było z brutalnych przesłuchań. Bicie, głodzenie, przetrzymywanie w ciemnych celach bez okien. Więźniowie wspominali miesiące, kiedy nie widzieli światła dziennego. Ich nazwiska wykreślano z list. Dla świata przestawali istnieć. Nie wszyscy wychodzili. Ciała zmarłych grzebano po cichu w okolicznych lasach. Dziś stoją tam parkingi, domy, ścieżki rowerowe. Nikt nie wie, ilu naprawdę ludzi tam spoczywa. Oficjalne dane o liczbie ofiar wciąż są niepełne. Część archiwów zniknęła lub została zniszczona. W latach dziewięćdziesiątych zaczęto badać temat na nowo. Odnajdowano anonimowe groby, czaszki z kulami w potylicy. To były polskie historie. O miejscu, gdzie wyrok zapadał, zanim ktokolwiek go przeczytał.